Cześć, witajcie. Jesteśmy Fundacja W W W. Dzisiaj na pokładzie Michał Strześniewski i Arek Stęplowski. Ja nazywam się Kamil Kawałko, a dzisiaj sobie chwilę pogadamy o dostępności w sieci. Michał, co to jest ta dostępność?
No tak najprościej mówiąc, strony dostępne to są strony, które e, są interoperacyjne, czyli że mają cechy systemu, że te interfejsy funkcjonują w pełnej zgodności, tak aby móc współpracować z innymi produktami. Czyli na przykład to, że możemy operować e, tą stroną nie tylko poprzez klikanie myszką, tak jak robi to większość użytkowników, tylko chociażby to, że możemy wykorzystywać do przechodzenia po stronie samej klawiatury, albo chociażby są osoby, które operują tylko wzrokiem po stronach internetowych, czy, czy, czy czytnikiem oczu na przykład, albo chociażby takie, takie osoby, które dmuchają w rurkę i poprzez przepływ powietrza tylko i wyłącznie wydają komendy do komputera. Więc musimy myśleć o w każdym sposobie, w jaki, jaki, jaki użytkownik może nawigować po naszej stronie internetowej. I zgodnie z rozporządzeniem Rady Ministrów musi wszystkie strony, które są podmiotów publicznych, muszą spełniać standard W C A G dwa jeden na poziomie dostępności A A, czyli podwójnego A. Tych poziomów dostępności jest trzy, pojedyncze, podwójne i potrójne A. Pojedyncze to są takie must have, że wszystkie strony muszą to mieć. Podwójne A A to już, podwójne A to jest już bardziej zaawansowane i to już jest wymagane przez właśnie to rozporządzenie, natomiast potrójne A to są takie, takie, tak, takie, które warto mieć na stronie, które, które są preferowane przez twórców W C A G, natomiast no, nie są wymagane przez prawo, więc nie jest, nie, nie jest to konieczne, aby, aby to się stało.
To dosyć technicznie. Ja bym powiedział, że okiem programisty. Natomiast okiem programisty.
Okiem programisty.
Natomiast ja bym odesłał wszystkich do tego, do bardzo ciekawej rozmowy, którą na kanale Zebzy w, w kontekście U X-owym była świetna rozmowa z Wojtkiem Kutyłą i myślę, że w kontekście nieprogramistycznym to, nam tro-, to może wam trochę ten, ten wątek rozwinąć, ale to, co powin-, powiedziałeś właśnie w kontekście programistycznym, bardzo, bardzo cenne i konkretne. Arek?
No, generalnie to ustawodawca bardzo o nas zadbał, żebyśmy, że tak powiem, bardzo się starali i zaczął od wprowadzenia deklaracji dostępności, czyli wszystkie strony urzędów państwowych, wszystkie strony firm, które żyją z państwowych pieniędzy, muszą mieć taką deklarację dostępności i jest to taki osobny dokument, w którym jest opisane, czy strona jest zgodna z W C A G, kiedy była aktualizowana i takie różne dziwne rzeczy tam są. Nie jest to proste, bo W WordPressie trudno jest wstawić znaczniki bezpośrednio, na przykład tam jest wymagany metatag. WordPress jako sam w sobie nie daje takiej możliwości, a Michał jako programista pewnie powie, co z tym można zrobić.
No najprościej wejść do plików motywu. Jeżeli mamy motyw własny, no to po prostu w plikach motywu. Jeżeli jest to motyw e, używany, kupiony na przykład, no to zazwyczaj powinniśmy takie rzeczy robić w motywie potomnym. Wchodzimy do pliku header P H P i tam możemy wstawić w kodzie taki znacznik. Natomiast na, z pewnością są też wtyczki, które to robią, natomiast no jeżeli ta wtyczka miałaby tylko i wyłącznie wstawić tą jedną linijkę kodu, to ja nie zalecam instalowania specjalnie takich wtyczek.
Ja teraz powiem, jak ja to zrobiłem u siebie w bibliotece. Ja po prostu zrobiłem dodatkową stronę w H T M L-u i podpiąłem ją do menu. Bo <laughs> rozwiązanie proste, głupie, ale działa. Teraz tak, no z dostępnością jest jeden problem, przynajmniej z perspektywy jakichś takich małych firm, bo tak jak już mówiłem wcześniej, ustawodawca chce, żebyśmy to mieli, ale wdrożenie tego nie jest takie proste, bo sama lista rzeczy do sprawdzenia, czy strona jest dostępna, liczy prawie sto punktów. Naprawdę jest to długa lista. Podlinkujemy link do takiej listy, właściwie do takiej checklisty, która umożliwia sprawdzenie tej listy. I jest to wyzwanie dla małych firm, gdzie jest jeden informatyk na całą szkołę na przykład, który no coś tam w WordPressie zrobi, ale no zadbać o dostępność to nie jest prosta sprawa, bo, no bo to trzeba trochę się tam nakodzić, tak? Jakbyś tam, Michał, rozwinął jeszcze parę przykładów takich pracy redaktora na przykład i tak dalej.
Jasne. Jasne. Tutaj jeżeli na poziomie właśnie tym podwójnego A, to jest z tego, co mi dobrze wiadomo, około czterdziestu czterech punktów, które musimy spełnić. I żebyśmy też wiedzieli, czym to się różni od dwa zero, dwa zero wprowadziło pewne obostrzenia już jakiś czas temu, natomiast dwa jeden rozwinęło, dołożyło dodatkowe, dodatkowe funkcje i musimy spełniać zarówno właśnie w pełni być, być kompatybilnym z W C A G dwa zero, jak i właśnie z tym dwa jeden, czyli rozszerzonym W C A G. Jeżeli chodzi o takie treści redakcyjne, które musimy spełniać, tutaj musimy wiedzieć, że przede wszystkim jak najbardziej kodowanie jest istotne i kodowanie, gdzie strony internetowe musimy tworzyć w zgodzie ze standardami, chociażby zwykłymi standardami H T M L, gdzie chociażby walidator W trzy C był, będzie nam potrzebny, żeby sprawdzić, czy strona nie wystawia żadnych błędów, to musimy też pamiętać o tym, że tworząc treści, musimy zachowywać strukturę nagłówków zgodną z hierarchią, czyli jeżeli na, na stronie, tak jak, tak jak zwykle to jest, musi być jeden nagłówek H jeden, natomiast pod nim już musi być H dwa, H trzy, H cztery, H pięć, aż do H sześć nawet.
I, i tutaj troszeczkę widzę czasami problemy z różnymi agencjami S E O, które mogą mieć problem z używaniem tego typu znaczników. Natomiast no, pamiętajmy, że my zawsze tworzymy stronę dla ludzi, a nie dla robotów. Jeżeli są to strony, które mają być dostępne, to nagłówki muszą być używane zgodnie z ich przeznaczeniem, czyli właśnie hierarchicznie, po kolei na, na stronie. Jeżeli chodzi o samą redakcję, to też jest bardzo istotne, że chociażbyśmy jak najlepiej zrobili stronę programistycznie, to później i tak wszystko zależy od tego, w jaki sposób treści są wprowadzane do systemu i w jaki sposób te treści są w ogóle pisane. Bo to, co mogę wam powiedzieć tak z takiego redakcyjnego punktu widzenia, to to, że chociażby jednym z wymagań W C A G jest to, aby tekst był napisany w sposób zrozumiały dla osób, które ukończyły maksymalnie dziewięć klas edukacji. Czyli już wszystkie zaawansowane tematy w, w, chociażby na poziomie studiów powinny też być upraszczane dla osób, które skończyły mniej klas edukacji, żeby to było, żeby to było dostępne w, w zgodzie z W C A G. Druga sprawą jest to, że musimy tworzyć tekst poprzez właśnie hierarchię nagłówków i tworzyć akapity treści. I taki akapit może mieć maksymalnie cztery do pięciu wersów, a co cztery akapity musi być nagłówek. To są właśnie takie redakcyjne rzeczy, które redaktor, który tworzy strony, musi, musi mieć, mieć na uwadze. Dodatkowo najważniejsza sprawa w momencie, kiedy dodajemy obrazki do strony internetowej, musimy dodawać tak zwane alt atrybuty, czyli teksty alternatywne, i takie teksty muszą opisywać dokładnie to, co znajduje się na obrazku, czyli nie możemy dodawać programistycznie na przykład tytułu posta do każdego zdjęcia, bo takie rzeczy się zdarzają na stronach, tylko taki obrazek musi mieć dokładny opis i na przykład na stronach, chociażby na gov kropka p l możecie zobaczyć zdjęcia premiera podpisującego jakiś dokument, to będzie dokładnie napisane, premier Mateusz Morawiecki podpisuje dokument taki i taki, w tle flagi Unii Europejskiej i Polski na przykład. To jest taki, taki opis jest do zdjęcia. Każde zdjęcie powinno mieć uzupełniony opis alternatywny i opisujący, co jest na zdjęciu, i może mieć on maksymalnie osiemdziesiąt znaków, ponieważ czytniki stron internetowych będą odczytywać właśnie maksymalnie osiemdziesiąt znaków atrybutu alt. Myśląc o dostępności, musimy myśleć, że zawsze muszą być co najmniej dwa sposoby otrzymania tej samej treści. Czyli jeżeli mamy jakąś, jakąś treść filmową, no to musi być jej opis. Jeżeli mamy zdjęcie, to też musi być jej opis, tak żeby osoby niedowidzące czy słabowidzące lub w ogóle niewidome mogły też dostać, mieć dostęp do, do, do właśnie tych treści, które chcemy pokazać na stronie.
Właśnie sobie myślę, że miałem się za człowieka, który trochę wie na ten temat, a zaskoczyłeś mnie dwoma elementami, tymi osiemdziesięcioma znakami w alcie, bo tego nie wiedziałem, i nagłówkami co cztery pięć paragrafów. Że blok tekstu ma być krótki, to okej, wiedziałem, że nie używa się justowania, żeby oko miało się na czym na końcu linijki zatrzymać, wiedziałem, ale o tych dwóch rzeczach nie. To może ja ciebie też zaskoczę, bo może ty nie wiesz. A na przykład jest coś takiego, że strony, które przechodzą, mają przejść audyt, muszą mieć coś, co się nazywa E T R, czyli opis instytucji w języku prostym i to naprawdę musi być bardzo prosty tekst typu, że biblioteka to jest miejsce, gdzie się wypożycza książki. Musi być migacz na stronie, który mówi o firmie, która tą stronę posiada. No, nie mogłem przez długi czas tego uwierzyć, bo będziemy mieli ten sam wysyp, co z informacjami o ciasteczkach, że każda strona przedszkola będzie miała migacza mówiącego, że to jest przedszkole, w przedszkolu są dzieci. Ale tak jest, ustawodawca tak wymyślił i generalnie strony muszą być możliwe do odczytania w sposób maszynowy, czyli w WordPressie akurat jest to fajne, że ma oddzielenie warstwy tekstu od warstwy wizualnej i maszyna go przeczyta. Dokumenty, które się publikuje, typu sprawozdanie roczne i tak dalej, mają być w formie dostępnej. To wcale nie musi być skan z pieczątkami i podpisami, wystarczy zwykły, czysty doc. To chyba najlepsze określenie.
Ja dorzucę jeszcze jeden temat. E, otóż e, polecam wszystkim za, e, zapoznanie się z tym, co, co tworzy doktor Tomasz Piekot. E, on przygotował takie narzędzie wspólnie z, z, na, na uniwersytecie bodajże, link do zabawy kropka logios kropka dev, w którym można sobie przetestować dowolny tekst, ustawiając pewne parametry i sprawdzając, czy ten tekst jest czytelny. I tam jest bodajże e, poziom zamglenia tekstu, co jest, e, co pokazuje nam, jak dużo pracy jeszcze powinniśmy wykonać, żeby ten tekst, który sobie wymyśliliśmy, napisaliśmy, trzeba było jeszcze dostosować. No a w tym, w tym kontekście jeszcze zastanawiam się, co się dzieje, jeśli strona jest oddana do, do użytku i później ile musi pracy wykonywać użytkownik, który tę stronę prowadzi, żeby nie zatracić tego, nie? Tej dostępności. Bo
Tutaj deklaracja dostępności wymusza też na nas to, aby była osoba odpowiedzialna, tak samo jak jest osoba odpowiedzialna za RODO w firmie, tak musi być osoba odpowiedzialna za dostępność strony internetowej. Taka osoba powinna tej dostępności pilnować na stronie. Jeżeli mamy stronę, na której są treści dodawane nie w sposób jawny, czyli że my jakby dodajemy treści jako firma, tylko są to treści na przykład dodawane z innych źródeł, to tutaj ustawodawca nas pozwala na taką, taką furtkę, że te treści nie muszą być dostępne, w sensie my nie odpowiadamy za ich dostępność. One powinny być dostępne, natomiast odpowiada za to, to ta, ta osoba lub ta firma, która ten, ten tekst opublikowała. Więc tutaj też jeżeli mamy właśnie taką, te, te, tego typu portal, to też nie, nie musimy się do końca obawiać. Oczywiście musimy myśleć o tym, ponieważ zależy nam na dostępności naszej strony internetowej, natomiast nie musimy się obawiać w kwestii formalnej, że te treści będą niedostępne, bo, bo inne podmioty te, te treści opublikowały.
Myślę, że tak. Jakbyśmy mieli wskazać trzy najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o dostępność.
To ja mogę powiedzieć ze swojej strony, jeżeli robicie stronę dostępną, to odłączcie myszkę od komputera i sprawdźcie, czy możecie się dostać do wszystkiego, co sobie zaplanowaliście, nigdzie wasza strona się nie wykrzacza przy, przy czymś takim. Z takich fajnych jeszcze tipów, które wam mogę podpowiedzieć, których są bardzo nieoczywiste, to chociażby to, że jak robimy błędy na stronie internetowej, czyli powiedzmy błędy formularza, to pamiętajcie o tym, żeby nie dawać tego tylko kolorem, czyli kolor na przykład czerwony, tylko żeby ta ramka była jeszcze pogrubiona i obok jeszcze była jakaś informacja. I co tutaj jest istotne, ta informacja powinna być obok lub nad polem. A na większości stron internetowych, jak zobaczycie, wszystkie informacje są zazwyczaj pod polem, co już jest niedostępne, ponieważ wygląda to tak, jakby to było do kolejnego pola formularza. Więc tutaj W C A G wymaga, aby takie błędy formularza były obok lub nad polem, na, na, na którym się znajdują. No i też tutaj też ważna, ważna informacja jest na temat koloru, że też musimy sprawdzać to, jak na stronie internetowej kontrastują ze sobą kolory i tutaj ustawodawca wymaga od nas co najmniej trzy i pół do jednego bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, kontrast. Jeżeli nie, to się przepraszam, pomyliłem, ale to na, na pewno wstawimy to pod filmem. Natomiast trzy i pół do jednego to jest wymagany kontrast, to można sprawdzać poprzez kontrast checker. Natomiast no, maksymalny kontrast to jest dwadzieścia dwa, więc to nie jest coś, co jest dosyć trudne do zrobienia.
Okay. Arek, dla ciebie? Trzy najważniejsze rzeczy?
Ech. Powiem tak, byłem dzisiaj na stronie Spisu Narodowego i wywołało to u mnie bardzo dobre poczucie, nie, serio. Stwierdziłem, ok, sprawdzimy, czy jest dostępny. Tab pięknie przechodził, przechodził z tabelki do tabelki, stanąłem na kalendarzu. Nie da się przejść kalendarza, nie używając myszy. Więc jeżeli nasza jedna z najważniejszych stron obecnie jest zrobiona w sposób tak dostępny, to I, ale czekajcie, bo jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała, bo to też trzeba powiedzieć, żeby dobrze wybrzmiało.
Mają...
Ponieważ w WordPressie wszystko się robi wtyczką, istnieją wtyczki, które mówią, że dzięki nim strona jest dostępna. Trochę siedzę na grupie związanej z dostępnością i, i wszyscy jednoznacznie tam mówią, że wtyczką nie załatwi się dostępności. Jeżeli motyw nie jest przygotowany pod dostępność, to żadna wtyczka tego nie naprawi.
Jeżeli chodzi o wtyczki, to wtyczki to powinny być ewentualnym dodatkiem do dostępności. One mogą spełniać część wymagań, natomiast tak jak tutaj powiedziałeś, większość wymagań zależy od tego, jak motyw jest zbudowany i tego wtyczka nie zrobi. Wtyczka tak naprawdę może dodać funkcjonalności, które i tak musimy dodać, więc jeżeli takie, tak, ta, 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 takie funkcjonalności tam ta wtyczka załatwi, to jak najbardziej tak, natomiast no, też musimy myśleć o tym, jak od podstaw jest zbudowany nasz motyw, żeby on był dostępny. Więc tutaj wtyczka jak najbardziej może pomóc, ale nie jest rozwiązaniem.
WordCamp w Poznaniu była prezentacja gościa, który w real time pokazywał, jak używa strony internetowej. Wejdźcie na WordCamp T V do Poznania i znajdźcie tego gościa, zobaczcie, jak on to zrobi. Jak zobaczycie, ile razy klika to samo, zrozumiecie, dlaczego to jest takie ważne. O, i to jest moje takie, że tak powiem, trzy w jednym podsumowanie po przemyśleniach, co tu ważnego powiedzieć.
Na podsumowanie trzy rzeczy, które mi się wydaje, że są istotne, to przede wszystkim przepisy W C A G i, i te wszystkie zasady, o których mówiliśmy. Drugi punkt to zdrowy rozsądek, a trzeci to ogromna dawka wrażliwości na potrzeby tych osób, które te strony odwiedzają, żebyśmy myśleli o tym, w jaki sposób ci ludzie a, będą z tego korzystać, a nie tylko tak, jak my chcemy to zrobić i żeby te wszystkie pierwsze, dwa pierwsze parametry zostały spełnione, więc jakby to musi ze sobą współgrać, żeby, żeby efekt był realnie dostępny, a nie tylko, żeby były spełnione wymagania. My jesteśmy Fundacja W W W, Michał Strześniewski, Arek Stęplowski, Kamil Kawałko. Trzymajcie się i do zobaczenia.
No to dzięki bardzo.
No to nara.
Do usłyszenia. Cześć.